Lives and breathes monsters the way you do.
Tak jak ty.
That's all I live for.
To sens mojego życia.
Monsters and Ralph.
Potwory i Ralph.
Same thing.
Na jedno wychodzi.
Bloody orgy and the sheep.
Diablica i krwawe orgie.
Oh, Madame Gypsy.
Wspaniałe, och, cyganka.
Oh, let's get our fortune told, Jennifer.
Dowiedzmy się, co nas czeka, Jennifer.
I am not going to pay a penny to hear some old lady tell me I'm going on a long sea cruise with a tall, dark stranger.
Nie zamierzam płacić ani grosza jakiejś starej babie za to, że przepowie mi długi rejs z wysokim, nieznajomym brunetem.
I'll pay.
Ja płacę.
Great.
Zgoda. Przyjmuję w każdej walucie, bo to tylko 5 dolców. Tędy proszę, to jedyny dobry sposób.
Jennifer, come on.
Chodź, Jennifer.
Okay. We'd like to get our...
Chciałybyśmy dowiedzieć się, nic nie mów, ja wszystko widzę.
I see everything.
Oh, wow. This is just like the scene from Bloody Gypsies of Yucca Flats.
To całkiem jak scena z krwawej cyganki z Yucca Flats.
I didn't see that.
Nie.